Dzień dobry kochani, zadzieram kiecę i lecę, Kamila Zawłocka. Dzisiaj prosto z Curaçao Airport. Mój pierwszy lot w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Mega ekscytacja, już się tak jaram, że się wreszcie uniosę w powietrzu. Jest dwunastego lutego dzisiaj, także dość późno ten pierwszy lot, bo z reguły to pierwsze dni stycznia to już jest jakieś latanie. No ale żyjemy w czasach takich, a nie innych. Anyway, dzisiaj zabieram Was na San Martin. Pokażę Wam ten piękny lot, pokażę Wam odrobinkę już dzisiaj wyspy, mam nadzieję. I opowiem Wam troszkę o realiach podróży w tym dziwnym, wyjątkowym roku. Zadzieram kiecę i lecimy. Dzień dobry kochani, zadzieram kiecę i lecę, Kamila Zawłocka. Dzisiaj Curaçao Airport. Tutaj na lotnisku, słuchajcie, jest taka pustka. Lotnisko jest maleńkie, więc generalnie tutaj nigdy jakichś strasznych tłumów nie ma, ale po prostu nie ma w ogóle ludzi. Maski obowiązują, żeby nie było, ale okazuje się, że tylko przy kontrolach, a potem je wszyscy ściągają, bo właściwie jest po prostu dosłownie, nie wiem, dziesięć piętnaście osób na całym lotnisku, jest po prostu zupełnie pusto. Co do samolotów, to tam jest jeden taki malutki, który prawdopodobnie leci na Bonaire albo Arubę. I naszego jeszcze chyba nie ma, bo powinien być troszkę większy. Ja wybieram się dzisiaj na San Martin i zabieram Was ze sobą. Jeżeli chodzi o kontrolę i całą resztę, to może Wam kilka słów powiem, bo gdyby ktoś z Was się wybierał na Curaçao, to opowiem Wam, dlatego że my jesteśmy w takiej bubble, to znaczy mamy takie powiązanie z tymi wszystkimi holenderskimi wyspami i nie musimy robić testów. Możemy lecieć na San Martin, Bonaire i Arubę bez testów, bez kwarantanny, musimy tylko wypełnić różne deklaracje, zarejestrować się w systemie i tak dalej, natomiast nic poza tym nas nie obowiązuje. Gdybyście się wybierali na jakiegoś tripa tutaj na Karaiby, to możecie się przemieszczać między tymi wyspami właśnie na takich zasadach. I no jest to ułatwienie wielkie. Plan był taki, żeby lecieć do Surinamu i ja później bardzo chciałam lecieć do Brazylii sama i w ogóle mieć wielki, wielką przygodę brazylijską i tak dalej. No ale niestety nie udało się, dlatego że Surinam oczywiście zamknięto, no bo jak ja już sobie wymyśliłam wszystko i miałam loty znalezione i tak dalej, to się posypało. Także niestety nic z tego nie wyszło. Ten San Martin to jest taki kompromis właśnie dlatego, że jest to po prostu najłatwiejsze w tym momencie. No nie musimy nic tutaj czynić wielkiego. Miałam nadzieję, że polecimy takim malutkim samolocikiem, ale okazuje się, że jednak całkiem sporym, bo dwie godziny to jest dość długi lot jednak. Ale bardzo się cieszę, jestem taka podekscytowana od rana, że po prostu chodzę i śpiewam, bo nie leciałam już. Ostatni lot miałam trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, dzisiaj jest dwunastego lutego, także no ponad miesiąc, dla mnie to jest bardzo długo, mega się jaram i jestem już bardzo nakręcona, także zabieram Was ze sobą. Dzisiaj pokażę Wam tylko odrobinkę, pokażę Wam całą tą podróż i mam nadzieję kawałeczek San Martin jeszcze wieczorem, chociaż dotrę tam przed samym zachodem słońca.
A potem pewnie pod koniec wyjazdu albo po powrocie zrobię Wam porządne wideo o tej cudownej wyspie. Właśnie tak. Safety is important. Widzicie, tak wygląda lotnisko pełne ludzi. Wszystkie siedzenia są puste, to jest w ogóle niewiarygodne. Ale ostatnim razem, jak leciałam stąd, to było w sierpniu i e, wszystko było pozamykane, kawiarnie i tak dalej, a teraz jest wszystko otwarte, także jest chyba nieco lepiej. Natomiast trochę przykre to jest, że po prostu lotnisko jest zupełnie puste, a tutaj jest osiem gate'ów i po prostu nie ma ludzi. A jest tam kilka samolotów nawet na rozkładzie, także w sumie dziwne. Jeżeli chodzi o cenę, jeszcze Wam pokażę widoczek może z okna tutaj, bo jest bardzo ładnie generalnie. Nie wiem, czy widać, tam jest morze. Ale będę Wam pokazywała, jak będziemy startować, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o cenę tego lotu na San Martin, to było dwieście dziewięćdziesiąt dolarów w dwie strony z bagażem, chociaż ja z tego bagażu nie korzystałam, dlatego że dla mnie podręczny jest zupełnie wystarczający. Ale wydaje mi się, że cena nie najgorsza. Oczywiście nie możecie patrzeć przez pryzmat europejskich cen, dlatego że ja w Europie też staram się nie wydawać nigdy więcej niż z pięćdziesiąt euro w dwie strony tak naprawdę. Jak dochodzę do stu, to już znaczy, że już tam musiał być to jakiś lot taki bardzo istotny dla mnie, że musiałam się przedostać. Natomiast generalnie taki wakacyjny to raczej staram się zamykać w pięćdziesiąt euro. Natomiast karaibskie loty są bardzo drogie, bardzo drogie. Także te dwieście dziewięćdziesiąt dolarów w dwie strony to jest całkiem sensowna cena po prostu. Jeszcze Wam jedną rzecz pokażę. Tak się rozwiązuje problemy z koronawirusem na Curaçao. E, tutaj, gdzie możemy sobie nalać wody pitnej, jest znaczek, żeby używać kubka, a nie jak na większości, albo na wszystkich właściwie chyba lotniskach w Europie. Byłam, nie wiem, byłam na kilku w zeszłym roku, ale wszędzie po prostu jest to całkowicie pozaklejane, pozamykane i nie ma, bo, bo jest koronawirus i nie wolno pić wody. Proszę bardzo, da się też powiesić znaczek po prostu, żeby nie wkładać głowy pod tę wodę, tylko używać kubka, butelki. Nie można nadal wody się napić. Da się? Da się.
Powiedziano mi na lotnisku, że to będzie taki duży samolot.
Emergency, all exits are marked
Okazało się, że do dużego to mu bardzo daleko, chociaż był nieco większy niż tym, którym lecieliśmy na Bonaire.
There is an emergency waiting on the floor guiding
Nie wiem, czy widzieliście wideo, jeżeli nie, to to jest to wideo.
Un gilet de sauvetage se trouve sous votre siège.
Będzie tam też na dole w opisie.
A life jacket is located under your seat.
E, tamten samolot był super ekstra, ale ten, nie wiem na ile osób jest, ale też jest całkiem malutki.
En cas de nécessité, prenez-le, pressez la tête dans l'eau recouvert.
E, jest w nim strasznie gorąco, ja jestem przygotowana na zimno, bo w samolotach z reguły jest zimno, więc mam na sobie leginsy i w ogóle masakra jest, e, bez sensu, tragicznie.
Attachez sous forme de horizontale et serrez la tête. In the event of an emergency, place the life jacket under your seat and put your head, collar, fasten the strap tightly around your waist.
Ale już mam nadzieję, że za chwilę polecimy. Będę Wam pokazywała widoczki z okna. A i jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że w ogóle mówią tutaj po francusku, co jest bardzo dziwne dla mnie, bo u nas się mówi po holendersku, po angielsku, po hiszpańsku i papiamento.
On the crew's instructions, inflate the life jacket outside the aircraft by pulling the red handle. Should the vest fail to inflate, you can do so by blowing into the tube located on your shoulder.
Um, I lecimy na tą holenderską część San Martin, ale zasadniczo tutaj już francuski, więc chyba musimy się przestawić na e, silne R i e, zaczynać po prostu wymawiać słowa inaczej.
Une notice placée dans la pochette de votre décrit les consignes de sécurité ainsi que la position à adopter en cas d'atterrissage d'urgence. Nous vous
Udało się! San Martin, jesteśmy, dolecieliśmy, nie było łatwo z paszportami i tak dalej, ale to jak zwykle. Natomiast y, żadnych dokumentów nie było zapomnianych, także wszystko z covidem i tak dalej jest ok. Teraz rental car i mam nadzieję, że zachód słońca razem z Wami.
Dotarliśmy, kochani, e, właśnie się zameldowałam do Airbnb. Taki mamy tarasik dzielony, nie to żeby tak na... Najlepsze jest to, że to było najtańsze miejsce na wyspie w ogóle ze wszystkich. Tam jest, są takie góry piękne i w ogóle, a tutaj, słuchajcie, jest morze i jest taki zachód słońca, że po prostu ja tutaj padam. Mam taki zachwyt. I jeszcze są wszędzie wokół drzewa i po prostu już słyszę świergoczące ptaki, więc od jutra będę je pewnie karmić cukrem. Pięknie, San Martin, będę Wam pokazywać wszystko po kolei. Na razie mam zachwyt i jest super. I dzięki, że oglądaliście i śledźcie kanał i subskrybujcie i posyłajcie dalej i cieszcie się życiem. Buziaki, pa!